Witam Państwa. Mam dzisiaj przyjemność zaprezentować, jesteśmy w Józefowie koło Otwocka. Dzisiaj mam przyjemność zaprezentować taki duży dom na działce tysiąc sto metrowej. Dom jest w całości wykończony. Mamy prawie osiemset, tam siedemset sześćdziesiąt metrów domu, ale myślę, że jakby go dobrze policzyć, to pewnie z osiemset by było. Pokażę tu działkę jeszcze, póki jesteśmy z tej strony. O, proszę bardzo. Działka zalesiona. Działka zalesiona. Miejsce jest ciche. Dom jest bardzo przestronny, jest masę powierzchni tutaj różnej. Myślę, że tutaj przeznaczenie tego domu może być albo mieszkalne, jeśli ktoś ma bardzo dużą rodzinę, albo po prostu komercyjne lub też połączone obydwie te dwie funkcje. Myślę, że dom się nadaje zarówno na do prowadzenia działalności gospodarczej, jak i właśnie do mieszkania. Można tu spokojnie, myślę, zmieścić przedszkole, dom opieki a, lub jakiś inny obiekt o przeznaczeniu komercyjnym. Jesteśmy tylko na piętrze, na dole mieszka właściciel, nie będziemy mu przeszkadzać, bo i tak ten film nie odda całości tego domu, więc tutaj trzeba po prostu zwyczajnie przyjechać. Jak ktoś jest zainteresowany zakupem takiego dużego obiektu, to serdecznie zapraszam. Ja wszystkie plany oczywiście mam w biurze, także z przyjemnością prześlę, o domu opowiem. One tutaj, o proszę, taka pra, pra, łazienka, ale bardziej może pralnia. E, tu jeden z pokoi. Te wszystkie pokoje są naprawdę bardzo duże. To nie jest, nie, to nie jest tutaj jakiś kompromis powierzchni. To jest naprawdę dużo miejsca. Tu mamy jeszcze łazienkę, garderobę. Tutaj się schowam, żeby nie było widać. O, proszę bardzo, jest łazienka. Zresztą jedna z wielu, bo tutaj na takiej powierzchni właściciele zmieścili naprawdę sporo łazienek. Teraz pokażemy jeszcze działkę z góry. Myślę, że to nawet będzie lepiej widać niż z dołu. Proszę bardzo, tam stoi basen. Teren do zaparkowania tutaj z piętnaście samochodów to tak bez większego liczenia na pewno wejdzie. Dom ma antywłamaniowe okno, jest bardzo solidny. Proszę zobaczyć, jakie tu są bardzo grube mury. Dom jest ocieplony, w bardzo dobrym stanie technicznym. Materiały, które tu są użyte do wykończenia, to też nie są jakieś takie materiały tanie marketowe, tylko to naprawdę jest porządnie zrobione. Także jeśli ktoś ma potrzebę przeniesienia firmy lub też rozwinięcia działalności w takim miejscu, to myślę, że dom spełni jego oczekiwania. Wejdę jeszcze na górę, pokażę, bo tam jest jeszcze jedno pomieszczenie, przy czym od razu zaznaczam, że to nie jest całość domu. Dom, tak jak powiedziałem, ma siedemset osiemdziesiąt metrów. Żeby go cały nagrać, to film musiałby mieć ze dwadzieścia minut, więc to i tak pewnie nikt by nie chciał oglądać, chciałby to przyjechać, żeby go obejrzeć. W związku z tym pokażemy tylko kawałek, ale serdecznie zapraszam na Prezentację taką osobistą. To jest pomieszczenie moim zdaniem ze sto dwadzieścia, jak nie ze sto pięćdziesiąt metrów. No i mamy ten salon. O. Proszę Państwa, raz jeszcze działka tysiąc sto metrów. Jesteśmy w Józefowie koło Otwocka. Dom ma pod osiemset metrów, tam siedemset sześćdziesiąt metrów. Jest w bardzo dobrym stanie technicznym w zasadzie do wejścia, natomiast ze względu na jego powierzchnię myślę, że i tak nowy właściciel będzie chciał jakąś tam aranżację do własnych potrzeb przygotować. Także zapraszam serdecznie do kontaktu telefonicznego i na prezentację. Dziękuję.